Zostałem zaprowadzony do fryzjera i utleniony na blond. Wystrojony pojechałem z matką do Warszawy, skąd już samodzielnie miałem podróżować dalej. Matka stwierdziła, że z tym wyglądem najbezpieczniejszy będę w wagonie Nur für Deutsche, w którym zagrałem dobrze sobie znaną rolę małego Volksdeutscha. Szukając ucieczki przed strachem, zainteresowałem się krojem munduru, a konkretnie bryczesów, stojącego w drzwiach przedziału niemieckiego oficera. Zacząłem oglądać, w jaki sposób ubranie zostało uszyte, jak skonstruowane są nogawki. Pytałem o szczegóły jego właściciela. Niemiec zainteresował się ciekawskim chłopcem. Uznał widocznie, że ma do czynienia z przyszłym żołnierzem, a może nawet oficerem. Zabrał więc mnie do wagonu restauracyjnego. Bym zaś nie dźwigał ciężaru ponad siłę, niósł za mną walizkę pełną nielegalnego szmuglu. Wnętrze wagonu przypominało elegancką restaurację z owalnymi oknami. Jedzenie smakowało mi wybornie. W Radomiu Niemiec wziął mnie za rękę jedną ręką, a drugą wziął walizkę i zaczął szukać na dworcu opiekunów małego Volksdeutscha. Wysłannicy aż zdrętwieli ze strachu na ten widok. Cóż było robić? Na szczęście rozpoczęli kotłowaninę. Ktoś uciekał, strzelano, zanim ludzie się rozpierzchli po dworcu. W zamieszaniu kurier przytomnie zagarnął walizkę. Zostałem odstawiony bezpiecznie przez Niemca pod umówiony adres. Ta książka to hybryda między biografią a autobiografią. Jest w niej dużo rysunków żurnalowych, dużo zdjęć, nie brakuje opowieści z domu rodzinnego i zaplecza pokazów mody. Znowu miałam szczęście. Książka wywołała efekt kuli śnieżnej. Jej premiera poprzedzona została dużą wystawą poświęconą twórczości Jerzego Antkowiaka w szkole Via Moda. Premiera w Łodzi uświetniona została retrospektywnym pokazem mody. Książką zainteresowały się główne stacje telewizyjne i radiowe. Nie mogłam narzekać. Ogrom pracy został mi wynagrodzony. Czułam, że to, co robię, ma sens. Byłam zwyczajnie dumna i po prostu szczęśliwa. Jerzy Antkowiak, jako typowy dandys, jest jednym z bohaterów książki Dandysi i dżentelmeni. Książka ta została skonstruowana w podobny sposób jak Elegantki. O modzie, jej roli w życiu i kształtowaniu kariery zawodowej opowiedzieli mi m.in. Wojciech Młynarski, Karol Strasburger, Zygmunt Chajzer, Kamil Sipowicz, Jerzy Antkowiak, Ryszard Rembiszewski, Antoni Jan Dziadkowiak, profesor medycyny, kardiochirurg, transplantolog, Wojciech Kruk, polityk, jubiler i spadkobierca jubilerskiej firmy W. Kruk, Jerzy Turbasa, krawiec, projektant prowadzący w Krakowie artystyczną pracownię krawiecką przy ulicy Świętej Gertrudy 15, a także ówcześni fani mody, panowie Ryszard Janas i Daniel Truszkowski.
Czyli 11 ambasadorów ówczesnej mody męskiej. Poznałam także kilku innych fascynujących panów. Ich wspomnienia stały się fundamentem książki, bo pojawiły się we wstępie. To jest moja najtrudniejsza książka. Dlaczego? Dziewczyny o modzie, życiu, marzeniach, młodości opowiadają z dużą swadą, radością i zadumą. Znalezienie mężczyzn, którzy też by tak potrafili, nie było łatwe. Jestem dumna z siebie i z tej książki i jej okładki. Bez mojej sugestii, na co daję absolutne słowo honoru, na okładce znalazło się wesołe zdjęcie ukochanego ojca mojego męża. Tata Rysiek Janas stoi na rękach na plaży. Ubrany jest w spodnie chinosy i koszulę w kratę z długim, podwiniętymi do łokcia rękawami. Obok niego przykuca jego przyjaciel, ubrany w tym samym stylu i trzyma go za łepetynę. Stroje tych młodych chłopaków, rocznik 1933, są tak modnie casualowe, że panowie mogą go dziś powtórzyć bez najmniejszego problemu. Tymczasem zdjęcie jest z 1954 roku. Mówię, że piszę książki o modzie jak życie i o życiu, które ta moda pomogła kształtować o tyle, o ile było to możliwe. Póki co ostatnią książką z tej swoistej emocjonalnej serii jest pozycja Dziewczyny, moda ulicy lat 70. i 80. XX wieku. To także moje czasy, zatem pisałam o czymś, co dobrze znam. W książce o swojej miłości, młodości, ważnych wydarzeniach jak wyjazdy, studniówki, prywatki, śluby, a także o modzie opowiedziały Mariola Bojarska-Ferenc, Halina Frąckowiak, Jolanta Kwaśniewska, Dorota Olejniczak, Małgorzata Ostrowska z Lombardu, Lidia Popiel, Małgorzata Potocka z Sabatu, Teresa Rosati, Magdalena Sentkiewicz, Maria Szabłowska, Krystyna Tomczyk, Bożena Walter, Barbara Zabłocka. Ówczesne dziewczyny współczesnym czytelnikom przekazały także wspomnienia o wymarzonych dżinsach Peweksu, moherowych swetrach, spodniach dzwonach i marchewach oraz rękawach nietoperzach. Książka jest pokazem mody z tamtych czasów, ponieważ zostały w niej zamieszczone reprodukcje stron o modzie, wywiady z gwiazdami czy wykroje ubrań. Jakość druku pozwala na lekturę ówczesnej prasy, co zawdzięczamy wierze w tej książce wydawnictwa Arkady. Premiera książki odbyła się w Teatrze Sabat Małgorzaty Potockiej. Na początku wydarzenia zeszłam na scenę po schodach w czarnych pantoflach, lakierkach Louboutin na 11-centymetrowych obcasach. Kiedy tak stanęłam na górze, pomyślałam, no cóż, może i zabiję się na tych schodach, ale przynajmniej odejdę z przytupem i w pięknych butach.
Cóż rzec, to jest moja najpopularniejsza pozycja. Skala zainteresowania dziennikarzy, za którą jestem serdecznie wdzięczna, przekroczyła pozostałe książki, a przecież wtedy nie mogłam skarżyć się na jego brak. Ponieważ tę książkę sprzedaję osobiście, na przykład przed spektaklem Lata 20, lata 30 w Teatrze Sabat, widzę reakcję na nią i dziewczyn z tamtych lat, i ich chłopców, i córek. To mnie wzrusza i uskrzydla. Mówię, żeby wkleić do książki kopertę A5 i schować do niej opisane zdjęcia z tamtych czasów. Wówczas będzie się jedną z dziewczyn. Cieszą mnie sygnały na Facebooku, że tak właśnie zostało zrobione. Kocham modę miłością wielką i nie mam wątpliwości, że jest ona odwzajemniona. A dzieckiem naszej pary są moje książki.